Więc ostatnio przychodziłem na YouTubie i TikToku i zobaczyłem, że są tacy, że jest taki youtuber jak Sumkoment i zobaczyłem, że on nagrał odcinek o płaskoziemcach. I nie mówcie, że od niego zabrałem odcinek, po prostu obrazki są od niego i niektóre rzeczy, ale głównie to ja tam o tym mówię. A i nic nie zabrałem jak coś. Więc dzisiaj zobaczymy płaskoziemców. Jak to dziwacznie brzmi. Wchodzimy. Jak mówię, tylko filmiki zabierzemy. Dlatego Sumkoment nie pozywaj, proszę. Za dobrego mikrofonu sobie nie ustawiłem. Okej, czas na pierwszy odcinek. Pierwszy.
Minęło kilka minut.
A to bardzo ciekawe, że jest 1000 zdjęć, które niektóre są przez AI zrobione, a niektóre są oryginalnie, a ten to widać, że jest jakiś narysowany AI i inne takie gówna. Tego widać, że to nie jest oryginalny, dlatego nie macie na razie rzeczy, żebym założył moją czapeczkę płaskoziemców czy coś takiego, ale mam tam gdzieś w lodówce. Dobra, lecimy, widzowie. I zaczynamy. Kolejny. Kurde, nie, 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 zaczynaj. Nawet jak mam zarąbany internet, to czytanie to nie... O.
Mam dosłownie PTSD, jak słyszę to zdanie. Opłynięcie Ziemi w kierunku wschodnim lub
Otwórz oczy! Jezu, ten stary mem! Który nie jest za bardzo stary. Deweganka. Otwórz oczy! Ziemia jest płaska. Jezu, Jezu.
Opłynięcie płaskiej ziemi w kierunku wschodnim lub zachodnim jest łatwe i przyjemne. Zostaliśmy zindoktrynowani od najmłodszych lat. Nie rozumiem. A, po prostu mówi, że Ziemia jest płaska, tak bez żadnej... Bez udowodnień, że Ziemia jest płaska, mówi, że Ziemia jest płaska. Logika. Logika. Ale jak widzę, to jest 1000 tych płaskoziemców. I my idziemy do tych filmików i lecimy.
W kosmosie. Widzicie tą korelację?
領域展開。
A jeśli w kosmosie nie można oddychać, to na Ziemi również.
Zobaczcie sobie w bezchmurny dzień niebo, dzieci. Czy jest ono koloru czarnego, czyli kosmosu, czy niebieskiego, firmamentu. No właśnie, zobaczcie, tutaj kawałek się pojawił. Tutaj jeszcze pokazuję wam zdjęcie, zanim jeszcze zostało przefabrykowane do myślenia. Dlaczego teraz na
Jezu Chryste, no co to jest? Typ albo nie słyszał o LGBT, albo nie słyszał o... Albo po prostu udaje ten płaskoziemiec. No bo się nie da być taki głupi, prawda? Prawda?
płaskich tęczy?
Dobrze gada, polać mu, no. Wszystko to, co przedstawił, ma taki sens. Dobrze, że w ogóle wstawia zdjęcia przed sfabrykowaniem.
Nie no, muszę wam
Poczekajcie. Tu jest napisane, on jest pod lodowym murem. Kraken. Okej. Nie chciałem odpalać. Jak tak można być też głupim? Ludzie, on pokazuje na mapy świata, że świat jest płaski. Na mapie świata. Ja wam tu napiszę, kurde. Na mapie... Kurde. <laughs> Na mapie świata. Ty, no na mapie świata. Mapie świata, mapie. Jak tak można być głupi? Na mapie świata. Mapie świata. I jest niby płaska przez to ziemia. I jakiś kraken niby pod wodą. What the fuck? Dobra. Lećmy dalej. Bo mnie coś weźmie zaraz. Mnie coś zaraz weźmie.
Płaska, biedna ziemia.
Ładnie to wygląda w nocy. W nocy. To są słynne Starlinki, o których tak dużo pisaliście w komentarzach. To coś wam pokażę. Tak wyglądają w dzień. Dlaczego one są poniżej chmur? <laughs> Jak to jest w ogóle możliwe? Tego wam nigdzie nie powiedzą. I też mówiliście przecież, ale jak działa internet w telefonach, jak dzwonimy. Wiecie, że 95% całego światowego internetu i połączeń telefonicznych wszystko jest prowadzone kablami pod oceanem, tak? Jeżeli kogoś dzwonisz, to nie dzwonisz przez górę do dołu, tylko wszystko płynie pod wodą kabelkami. Tylko niecałe 5% niby jest z góry. No, ale pewnie nie wiedzieliście, to wam mówię. Podane, nie? I sobie latają poniżej chmur. To jak to jest? Przecież one na orbicie miały być tak wysoko, 300 km około. No, na wysokości. To następny macie filmik, żeby nie było, że zmontowany, tak? Że jest jakiś AI. Jak zaraz powiecie. Nie mówię, że wszyscy, ale no są tacy geniusze, co i tak wszystko podważają. Co by nie było, oni na wszystko mają odpowiedź. Tylko tak jest, no ich zdaniem mnie zbytnio nie interesuje, bo jak ich idolem jest Walt Disney, no to no o czym z wami rozmawiać. A tak naprawdę wygląda.
Oficjalnie.
The Starlink satellites separating from second stage right in front of you.
Wypuszczenie tych stateczków. Co wy na to?
तो गाइस मैं वीडियो बना रहा था बाहर आके और मुझे कुछ ऐसा सुनाई दिया और आसमान में ऐसा दिखाई दिया, मेरा तो एकदम फिर रोंगटे खड़ा हो गया। ओ भाई ये ड्रैगन देखो गाइस, और ये मुझे क्यों दिखता है मुझे पता नहीं यार।
Wiecie,
Omówmy ten pierwszy film, bo przechodzimy do omówienia. Nie rozumiem tego pierwszego filmu, że jakieś rzeczy spadają z nieba. Nie powiem, że to jest przez AI, ale może być to dodane przez coś. A teraz pójdźmy do drugiego filmu, omówienie, gdzie... No, zaraz zobaczycie, o co będę mówić. Jak chodzi o drugi odcinek, to odklejkę mam. Nie chciało mi się tego oglądać. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Oczywiście sum koment, nie banuj, proszę. Po prostu tylko kilka rzeczy tam od ciebie zabrałem, ale w losie mogę zostawić ten filmik? Proszę. A jak już to będzie dla mnie, do was, ode mnie, na tyle, pa i elo.